Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest cotygodniowy Motodziennik. Serdecznie zapraszam na program, który zaczynamy od przejrzenia ogłoszeń w poszukiwaniu okazji. Grzeszna przyjemność to skrywana, nieco wstydliwa przyjemność, a to jakiś głupi serial człowiek obejrzy, albo film, albo przegląda ogłoszenia z Oplami, w tym wypadku Merivą O P C. I to jest moja grzeszna przyjemność. Nigdy tego auta pewnie nie kupię, bo naprawdę nie byłbym w stanie nawet sam przed sobą uzasadnić tego zakupu, ale ciągle ogromnie doceniam jego potencjał. A ten egzemplarz wyskoczył mi w powiadomieniach O L X dopiero co. Wyceniono go na osiemnaście tysięcy złotych, pod maską oczywiście jeden sześć turbo o mocy stu osiemdziesięciu koni, niebieski metaliczny lakier i zaledwie sześćdziesiąt kilka tysięcy przebiegu. Wizerunkowo katastrofa, ale przyjemność z jazdy niezrównana. Dwie kolejne propozycje wyceniono dość podobnie, na niecałe trzydzieści tysięcy złotych. Obydwie są po remoncie i należą do kategorii stare francuskie auta użytkowe. Ta dwa C V w wersji furgon jest z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. To Renault cztery jest jedenaście lat starsze, choć wygląda na młodsze. W jednym i drugim przypadku mowa jest o pełnej kompleksowej rekonstrukcji. Oczywiście remont remontowi nierówny, ale nawet jeśli znajdą się jakieś poprawki, to i tak najważniejsze prace blacharskie zostały zakończone. Lepiej jest poprawić, niż babrać się z tym od nowa. Choć można też kupić projekt porzucony. Jest ich ostatnio sporo na rynku. Chyba nieźle zapowiada się ta niepozorna Lada dwadzieścia jeden zero trzy, zarejestrowana, ubezpieczona i po remoncie blacharsko-lakierniczym oraz z wyremontowanym silnikiem. Auto jest kompletne i do poskładania. Projekt wyceniono na dziesięć tysięcy złotych i wydaje się, że nie jest to kwota wygórowana. Na koniec zabytkowy Mercedes klasa S pierwszej generacji z oznaczeniem W sto szesnaście. Jeśli jeszcze nie próbowali Państwo, warto się choć raz w życiu przejechać sto szesnastką albo późniejszą W sto dwadzieścia sześć. To zaskakujące, jak wygodny i płynny i delikatny może być tak stary przecież samochód. Ten wyprodukowano w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku i chyba wyciągnięto ostatnio z jakiejś kolekcji we Francji, bo choć auto służyło w jednej z licznych francuskich placówek dyplomatycznych, to trudno uwierzyć, że miało to miejsce w dwudziestym pierwszym wieku. Auto jest już przynajmniej dwie, jak nie trzy dekady na emeryturze. Ma osiemdziesiąt trzy tysiące przebiegu, co w przypadku tak pięknej i pewnie udokumentowanej historii jest prawdopodobne i wycenione zostało na czterdzieści dwa tysiące złotych. Na zdjęciach wygląda przewspaniale. Kolejna porcja wypatrzonych przez nas, jak i przez Was samochodów już w przyszłym tygodniu. Być może w przyszłym tygodniu trafią się też jakieś samochody od naszych patronów albo osób, które chciałyby umieścić, wypromować auto w naszym programie. A teraz przechodzimy do tego, co w światowej motoryzacji najnowsze i najciekawsze. A zaczynamy we Włoszech od Jeepa Compassa, kompaktowego suwa. Pojawił się on na rynku w dwa tysiące szóstym roku, miał cztery metry i czterdzieści centymetrów długości i dzielił platformę podłogową z Jeepem Patriotem oraz Dodge'em Calibrem. Ten ostatni jeszcze jakoś wyglądał, jeszcze jakoś jeździł, ale zarówno pierwsza generacja Compassa, jak i pierwsza i ostatnia Patriota zapadły nam w pamięci jako auta wyjątkowo badziewne, fatalnie zaprojektowane, wykonane z najtańszych materiałów, jeśli chodzi o kabinę, i o wyjątkowo kiepskich właściwościach jezdnych. Zarówno Compass, jak i Patriot były w oficjalnej sprzedaży w Polsce. Produkowano je w Stanach i stamtąd przypływały. Decyzja o wprowadzeniu do sprzedaży dwóch niemal identycznych modeli może dziwić i zastanawiać, ale pierwsza dekada dwudziestego pierwszego wieku to wyjątkowy czas w historii amerykańskiego Chryslera, należącego wtedy do Daimlera, czyli Mercedesa. Firma przeżywała głęboki kryzys, więc irracjonalnych decyzji nie brakowało. Patriot przeszedł do historii, Compass w dwa tysiące szesnastym roku, czyli już za rządów Fiata, doczekał się drugiej generacji, która okazała się wyjątkowo przyjemnym autem. Ciepłe słowa wynikają również z kontrastu pomiędzy jedynką a dwójką, która nie dość, że była i jest ładnym i zgrabnie zaprojektowanym autem, to w dodatku ma wnętrze. Całkiem schludne, całkiem zgrabne, w końcu jakieś, choć do japońskiej konkurencji nieco mu brakuje. Nowy Compass jest autem globalnym, dostępnym na całym praktycznie świecie i produkowanym w Indiach, Chinach, Brazylii oraz Meksyku, skąd sprowadzano europejskie egzemplarze. Ale właśnie ruszył montaż we Włoszech w fabryce Fiata w Melfi, co powinno być dobrą wiadomością dla przyszłych właścicieli. Nawet jeśli auto nie będzie tańsze, raczej nie będzie, nawet jeśli nie będzie dokładniej i uważniej montowane, raczej nie będzie, to chociaż na dostawę nie trzeba będzie czekać kilka miesięcy, a co najwyżej kilka tygodni. Europejski Compass dostępny był z silnikami jeden cztery turbo mocy sto czterdzieści i sto siedemdziesiąt koni. Teraz ten znany i lubiany motor zostanie zastąpiony zupełnie nową jednostką o pojemności jeden trzy i mocy stu trzydziestu lub stu pięćdziesięciu koni. W ofercie pozostanie też diesel jeden sześć o mocy stu dwudziestu koni. Ciekawostką niech będzie fakt, że auto, Jeep w końcu, dostępne będzie wyłącznie z napędem na jedną przednią oś. Napęd na cztery koła będzie dostępny w wersji hybrydowej doładowywanej z gniazdka, jednak zarówno z popularnym Haldexem, jak i Torsenem nie ma on nic wspólnego. Po prostu silnik elektryczny napędza oś z tyłu, spalinowy z przodu, więc niby jest napęd na cztery koła, ale jego sprawność w terenie bądź wpływ na trakcję na śliskiej jezdni są dyskusyjne. Nowy Jeep pojawi się w sprzedaży w czerwcu. Najtańsze egzemplarze z jeden cztery turbo są obecnie na wyprzedaży. Ich ceny zaczynają się od osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy złotych. Katalogowa cena ruszy z poziomu o dwadzieścia tysięcy wyższego. Pozostając w estetyce samochodów uterenowionych, powiedzmy, mamy dwa słowa o nowej Toyocie Yaris Cross. Auto pojawi się w sprzedaży w przyszłym roku, choć to najmniejszy S U V tego typu w Toyocie, zbudowany na segmencie B, to i tak jest dużo większy niż pierwsza generacja rav cztery, która w połowie lat dziewięćdziesiątych była przecież autem kompaktowym, ale i tak w swojej trzydrzwiowej odmianie była prawie pół metra krótsza od modelu Yaris Cross. Kolejną ciekawostką może być fakt, że nowy model Toyoty ma spore szanse na to, by stać się również Lexusem, autem niewielkim, otwierającym cennik, korzystającym z tych samych rozwiązań technicznych, ale ubranym w zupełnie inną karoserię. Ten model, jak mówi plotka, mógłby się nazywać B X, co jest o tyle ciekawe, że już takie auto w historii i to całkiem niedawnej było, tyle że było Citroenem. A skoro plotkujemy, jak Państwo zapewne zauważyli, marka Renault pojawia się w naszym programie, również w radio, rzadko, z jednego powodu. Nie chcemy się znęcać przesadnie A nie po drodze nam z większością modeli, pomysłów. Clio jest super, zarówno czwarte, jak i piąte. Meganka ujdzie, Kangoo rewelacja, ale reszta... Z Talismanem mamy problem od samego początku. To nie jest w naszej ocenie przyjemne auto. Jest ładne na zewnątrz, ale przyjemniej siedzi się w starszej Lagunie. Nie tylko trójce, ale też dwójce albo jedynce. Scenic na tych swoich absurdalnych dwudziestocalowych kołach zatracił lubiany charakter zwykłego miśkowatego minivana. Podobnie Espace, kiedyś duży, często awaryjny, owszem, ale wygodny i obszerny van zmienił się w krzyżówkę, czyli crossovera. Auta te, choć przyjemne dla oka, nie spotkały się z ciepłym przyjęciem ze strony klientów. Nawet Laguna Trójka, choć ciągnął się za nią smród dwójki, jeszcze się jakoś sprzedawała. Od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące piętnastego roku sprzedano trzysta pięćdziesiąt tysięcy egzemplarzy. To i tak trzy razy mniej niż dwójki, milion sto, sześć razy mniej niż jedynki, dwa miliony trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Ale Talisman, Talisman to katastrofa. W zeszłym roku tylko szesnaście tysięcy osób na całym świecie kupiło ten model i nic dziwnego w tym, że coś z Espacem, Scenikiem i Talismanem trzeba było zrobić. Ale zamiast zaprojektować te samochody od nowa, postanowiono je skasować i zastąpić suwami, bo podobno właśnie tego oczekują klienci. Co ciekawe, słyszeliśmy już taką zapowiedź przy Espace i Sceniku, które stały się crossoverami właśnie ze względu na preferencje klientów. Ponawiamy apel, zróbcie te auta tak, jak projektowaliście pierwszą, drugą generację Laguny czy Scenika, bez awaryjnych silników i awaryjnej elektroniki, i klienci wrócą. Ale nie wykluczamy, że się w ogóle na tym, co pożądane, nie znamy. Czego najlepszym przykładem Genesis G V osiemdziesiąt, ogromny S U V, który pojawił się w ofercie koreańskiej marki premium w styczniu i zebrał już dziesięć tysięcy zamówień. Biorąc pod uwagę ciężkie czasy oraz to, że w zeszłym roku limuzyny G osiemdziesiąt i G dziewięćdziesiąt łącznie znalazły mniej klientów, można mówić o sporym sukcesie. Najtańszy model z dwuipółlitrowym silnikiem turbo o mocy trzystu koni kosztuje niecałe pięćdziesiąt tysięcy dolarów. W Europie też się niedługo pojawi, nawet z dieslem. Mamy jeszcze dwie ciekawostki z B M W. Pierwszą jest zupełnie nowy model produkowany w Chinach wspólnie z partnerem, firmą Brilliance. I X trzy to auto w pełni elektryczne, co sugeruje literka I, i uterenowione, stąd X i oczywiście wielkości trójki. W oczekiwaniu na oficjalną prezentację, która będzie miała miejsce na dniach, mamy garść zdjęć, które wyciekły. Na pewno, przynajmniej w Chinach, auto będzie można sobie zewnętrznie spersonalizować, wybrać nie tylko lakier, ale również wykończenie grilla. Pod maską, czy raczej gdzieś tam przy tylnej osi, ukryto silnik elektryczny o mocy dwustu osiemdziesięciu koni, zasięg na w pełni naładowanych akumulatorach to czterysta czterdzieści kilometrów. Kolejna ciekawostka z bawarskiej marki to dwójka Active Tourer. Mieliśmy ją w redakcji kilka razy i z napędem na cztery koła mocnym dieslem naprawdę dawała radę, choć to raczej odosobniona opinia. W dodatku ten niespecjalnie lubiany minivan wypadał wyjątkowo słabo w rankingach awaryjności. Wydawać by się mogło, że zwłaszcza w dzisiejszych czasach, również w kontekście dzisiejszych informacji z Renault, projekt nie doczeka się kontynuacji, ale druga generacja Active Tourera pojawi się w salonach jeszcze w tym roku, najpóźniej w przyszłym. Jak będzie wyglądać, jeszcze nie wiemy, mamy tylko wizualizację. To, co wiemy, na pewno dotyczy napędu, który będzie na przednią oś albo na obydwie osie oraz silników jeden pięć o trzech, dwa zero o czterech cylindrach. W planach jest też wersja doładowywana z gniazdka.
A na koniec jeszcze jedna ciekawostka z firmy Uber. Z autonomicznych pojazdów na razie nici, ale trzeba przyznać, że ta amerykańska aplikacja i wszystko, co za nią stoi, nieco zmieniła oblicze miast na całym świecie. Warta pierdyliard dolarów firma stanęła, jak i cały świat dwa miesiące temu, zachęcała do pozostania w domu, zapewniała bezpłatne przejazdy pracownikom opieki zdrowotnej, dowoziła posiłki lekarzom, a teraz przygotowuje się na nowe czasy postepidemiczne. Rekomenduje i wymaga, aby zarówno osoby za kierownicą, jak i pasażerowie mieli zasłoniętą twarz. U kierowcy ma to być weryfikowane zdjęciem, autofotką, czy jak kto woli selfie, a jeśli pasażer nie będzie miał maseczki, to kierowca może odmówić kursu. Kolejna porcja ciekawych motoryzacyjnych informacji już w przyszłym tygodniu, a teraz przechodzimy do sprawdzenia samochodu używanego. Partnerem tego działu jest firma ProdicTech, czyli producent mierników lakieru. Ostatnie dwa miesiące bardzo wyraźnie ograniczyły ruch w salonach samochodowych i na placach z autami używanymi. Druga połowa marca i początek kwietnia to zastój totalny, ale ostatnio coś się znowu dzieje. Serwisy ogłoszeniowe, zwłaszcza Otomoto, wprowadziły obowiązek wpisywania numerów W I N, co czasem faktycznie pomaga w weryfikacji, ale głównie aut ze Stanów i ewentualnie młodszych z polskiej dystrybucji. Niemcy, Francja, Belgia, Holandia, Szwajcaria to nadal bardzo skromny dostęp do informacji. Kolejną zmianą jest możliwość prezentacji wideo, więc niektóre salony, komisy czy osoby prywatne zaczęły udostępniać filmy, na których czasem faktycznie nieco więcej widać. Wiele firm udostępnia też możliwość zakupów w ciemno z dostawą do domu, co wydaje się wręcz idealnym sposobem na pozbycie się zalegającego towaru gorszej jakości. Czy właśnie z takim mamy do czynienia? Tarawka jest z dwa tysiące siedemnastego do dwa tysiące osiemnastego roku. To hybryda, marnie wyposażona, ale za to z niewielkim przebiegiem. Auto przejechało czterdzieści kilka tysięcy kilometrów. W opisie nie ma informacji, że auto jest bezwypadkowe, ale jest o możliwości dowozu i sprzedaży online. Mamy W I N i staramy się go w jakiś sposób wykorzystać, ale o aucie nie ma w sieci nic. Nawet płatne raporty nie zawierają żadnej informacji, czy auto miało jakąś szkodę, czy nie. Wiemy tylko, że to wersja na rynek włoski, czyli auto właśnie stamtąd do nas trafiło. Trzeba w takim razie pojechać i samochód gruntownie i rzetelnie sprawdzić. Pierwsze wrażenie jest fatalne. Nie chodzi nawet o ten lekko odstający zderzak, wyraźnie podrapaną w trakcie transportu albo montażu lampę, ale o lakier. Przód został pomalowany tak źle, że prawdopodobnie nie jeden z nas, mając pistolet lakierniczy w ręku, po raz pierwszy zrobiłby to lepiej. Przede wszystkim nieprzygotowana została powierzchnia. Zakładamy, że ktoś się oprószył szpachlą natryskową i nie przetarł odpowiednio, tylko byle jak, stąd widoczne pod światło liczne, bardzo liczne ślady szlifowania ukryte pod lakierem. Tego się nie da spolerować. Auto nie zostało również prawidłowo wycieniowane. Tutaj wyraźnie widać różnicę. Wad lakierniczych w postaci kraterów jest mnóstwo. Maska poobijana na krawędzi. Robił to partacz. Reszta auta, drzwi, błotniki z tyłu, klapa ładne, bez zastrzeżeń, bez śladów rozbierania, ale parę rysek znajdziemy.
Wracamy do prawego błotnika. Nie wygląda to dobrze. Auto miało być perfekt. Następnego dnia miała być podpisana umowa leasingowa na ten samochód w ciemno i chyba nie będzie. Niezwykle ciekawą rzecz da się zauważyć na zderzaku. Na pierwszy rzut oka wygląda to jak zaciek, ale jest pod jedną lampą i symetrycznie pod drugą. Zderzak jest od wersji z ksenonami i spryskiwaczami, a że w tym modelu ich nie ma, to ktoś to załatał i wykończył. Jak widać, pod maską widoczne ślady naprawy, mocniej oberwała prawa strona, to plastikowe odrapane to jest lampa, ledwo wlazła po tym prostowaniu, naprawianiu. Z lewej jest prawidłowo, czyli centymetr luzu. Prawa podłużnica wygląda na naprawianą. Pomiary miernikiem to jedynie formalność. Wzór z dachu to osiemdziesiąt cztery mikrony. Auto nie jest ocynkowane. Przód, czyli maska, błotnik, błotnik grubiej do dwustu mikronów. Reszta w normie. Po zamknięciu maski pojawiło się takie oto piękne pęknięcie na lakierze. Wnętrze jest fajne, ładne, praktycznie bez śladów zużycia i pachnie jak nowe, to wielki plus. Czy strzeliły poduszki? Na początku wydawało mi się, że tak, bo są ślady demontażu. To jest otwór w obudowie kierownicy. By zdjąć poduszkę, trzeba wsadzić tam odpowiednio odpowiednie narzędzie i zluzować zaczepy. Nie jest to proste, więc zawsze ślady zostają. I tu te ślady oczywiście są. Pasy są z dwa tysiące siedemnastego roku, to nam niewiele mówi, a konsola również wygląda naruszaną. Prawa krawędź jest uszkodzona, w dodatku są ślady rozbitego szkła. Ale to oryginalna konsola, nieregenerowana, więc pierwszy pomysł jest taki, że pochodzi ona z innego auta, na przykład takiego po dachowaniu, w którym nie strzeliły poduszki. Za to poduszka kolanowa w tym egzemplarzu wygląda na nieruszaną i nieodkręcaną. Z hipotezą dotyczącą poduszek nie zgodził się właściciel auta i placu. Niby samochód miał być zostawiony w komis czy w rozliczeniu, ale nagle się okazało, że jednak pan go kupił uszkodzonego i absolutnie poduszki nie były wywalone. Nawet pokazał zdjęcia. Okej, konsola była ściągana, bo uszkodzony był słupek, a z prawej strony. Stąd to uszkodzenie. A żeby zdjąć konsolę, prawdopodobnie trzeba było zdjąć kierownicę, a żeby ją odkręcić, trzeba było zdjąć poduszkę. I teraz wszystko się zgadza, za wyjątkiem opisu. To nie jest ładne auto, to jest fatalnie naprawione auto. Do listy zastrzeżeń dopisuję jeszcze niezgodne z wzorcem właściwości jezdne. Zacząłbym od sprawdzenia geometrii, bo miałem wrażenie, że lekko ściąga. I to by było na tyle, jeśli chodzi o zakup samochodu używanego online z prezentacją wideo. Kolejny samochód sprawdzimy sobie przed zakupem w przyszłym tygodniu. Dzisiaj mamy dla Państwa jeszcze promocyjną ofertę na mierniki firmy ProDigTech, na tego typu mierniki, czyli z wykrywaniem ocynku, ale również z funkcją automatycznej kalibracji. Link do tej specjalnej oferty i fantastycznej ceny znajdą Państwo w opisie filmu, a kolejny motodziennik znajdą Państwo na YouTubie w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia.